Siemaneczko, z tej strony M T P, witam was w takim e, bardziej takim chilloutowym odcineczku, e, w którym opowiem wam nieco, dlaczego nie było tak długo gier na moim kanale. Nie wiem, czy to akurat prawda, ale wydaje mi się, e, że działo się tak zapewne dlatego, że działo się tak pewnie dlatego, że e,
You're on it. Report in. Targets acquired. Bomb is down. Bomb is down. Two tangos left.
mój komputer nie wytrzymywał jakości Full H D. Dlatego należałoby, tak sobie myślałem, że należałoby e, nieco e, spuścić z tonu.
Covering the bomb. Lost the target.
Hehe, tutaj pewnie teraz Gimbaza powie, hehe, on powiedział spuścić! Ale nie, e, mianowicie chodzi mi tu o to, że wydaje mi się, że mój komputer nie wytrzymywał jakości e, Full H D i właśnie mianowicie przez to szły błędy, że już wam tłumaczę, nagrywałem filmik typowo dwadzieścia pięć minut, mm, to mi się nawet potrafił przesłać e, na YouTube'a w postaci piętnastu, dziesięciu, nawet pięciu minut.
I think I heard something. Bomb carrier down range.
Po prostu mi ucinało e, w moim programie do nagrywania.
Defusing.
Już się zastanawiałem nad kupnem nowego programu do nagrywania, aż w końcu e, wpadłem na taki pomysł, że to właśnie może być wina e, Full H D, że mój komputer po prostu nie wytrzymuje aż takiego natężenia.
Defusing. Nice kill. Just us left.
Rozumiecie, o co chodzi? I myślę, że należałoby trochę e, zejść z tonu i nagrywać w jakości H D.
Let's go, everyone.
Tak, dzisiaj też miałem przygotowane e, funny moment z Lola, które już obiecywałem uhuhu długi, długi, długi czas. To również wystąpił mi ten sam błąd.
Fire in the hole. I see the bomb carrier.
Yy, bo też właśnie nagrywałem w jakości Full H D.
Need help.
I nie wiem, na przykład dopóki sobie nie kupię nowego sprzętu, to wydaje mi się, że nie będę teraz nawet próbował wyciskać z mojego sprzętu. Zaloguj mnie na Minecraft. Halo.
I need help.
Has. Dobra, dobra, za chwilę, człowieku. Em, ja tutaj odcinek nagrywam, a teraz mi będzie spamił. No to e, wydaje mi się, że e, powinno mi działać, jak będę mm, nagrywał w jakości e, H D. Że nie będę podtrzymywał jakości Full H D. Wydaje mi się, że to właśnie będzie... E, że to właśnie o to chodzi, że no mój komputer nie wytrzymuje natężenia H D, e, Full H D znaczy się, i właśnie będę nagrywał w jakości e, H D, samej jakości H D.
No proszę, i Marta został zabity przez bota akurat, akurat pod koniec odcinka. Bardzo zabawne. Czyli podsumując, y, jakość Full H D y, nie, y, B, jakość H D y, good. Tak. I myślę, że w ten sposób powrócimy z powrotem do gier. Na razie, cześć i cześć. Bo powiedziałem dwa razy cześć, what the fuck. Kurwa, zaraz.